Szanowni Państwo, jesteśmy w drugim magicznym miejscu wśród Grzegorza kur. Zobaczcie, on karmi kury kukurydzą. Jest tutaj obornik, czy jakieś odpady biologiczne,
Biologiczne, tak. Po occie, jabłka i tak dalej, nie?
Aha, bo tłoczysz owoce, czyli jabłka i tak dalej.
Tak, tak.
Ale słyszę co? Gra muzyka disco polo, czy co to jest?
Muzyka. Tak.
Nie wiem.
No codziennie inna muzyka, na przykład i pojutrze będzie znowu muzyka Beethovena, potem jest disco polo, albo bawarską muzykę mamy te wszystkie takie.
Czyli kury słuchają muzyki, niosą jaja.
Tak, tak. Uspokajają się, niosą jajka i przede wszystkim nie przychodzi lis, bo jest muzyka i mi lis nie zniszczy tego.
Aha, i lis się boi tego wszystkiego.
Lis się boi tej muzyki, no.
Szanowni Państwo, no dużo widziałem, powiem wam szczerze, ale nie widziałem, żeby kury słuchały muzyki.
Tak, ja nie mam wieży takiej w domu z Londynu, od kolegi, od Rafała dostałem wieżę z Londynu, przywieziona wieża, żebym to mógł obsługiwać cały czas, nie?
No i te kury są takie zdrowe, zobaczcie ich pióra, zobaczcie jarzębie, tak, tu nie ma podziobanych, nie ma podżeranych, one po prostu są takie prawdziwe.
Nie ma wydziubanych, nie ma nic, nie?
A jak zobaczycie kurniki, gdzie one znoszą jaja, to w ogóle zwątpicie.
Tak.
Tutaj szukają sobie różnego rodzaju robaczki, zielonka jest nawożona trawa dla tych kur, dodatkowo kukurydza.
Robak. Tak.
Szanowni Państwo, no jest wiele osób, którzy po raz pierwszy zobaczą takie kury. Ja też nie byłem na takim kurniku. Grzesiu, ile tych kur tutaj masz?
Tutaj jest 200 kurek, no.
Tu 200 kurek.
Tu 200 kurek.
To ty masz 200 jajek dziennie?
200 dziennie jajek, no.
210. Co ty z tymi jajkami robisz?
Super, tak. Nie no, dają, ludziom przyjeżdżają znajomi i kupują sobie, nie? Takie kurki mamy, no.
Aha.
200 kurek mamy tutaj.
Aha. No ale od takiej kury też przyjemnie zjeść jajko, bo ona jest zdrowa.
Nie no, biologicznie czynne, zapłodnione jajko przez koguta.
Jest zdrowa.
Jest na tym, no całe...
Aha, a powiedz mi, kogut na ile kurek masz?
Na kogut jest, na 10 kurek jest jeden kogut, zawsze musi być.
Aha.
Tak, bo inaczej by nie dał rady.
Czyli do 14 kurek może obskoczyć, tak?
Tak, tak, tak. Tyle może...
No ale kogut jest oprawskie, patrz, już zaczyna się pobierać.
Piękny, piękny. Zobacz, jakie koguty, zobacz, jaki dorodny, nie?
No widzę, no tak. Jaka to zdrowizna jest, to jest zdrowizna samo, no.
Zobacz, jaki kogut. No, no. Ani jednego piórka nie brakuje, nie? Kury są z rewelacja, nie? Jak wyglądają.
No więc właśnie. Szanowni Państwo, tak wyglądają Grzegorza kury. Idziemy dalej, zobaczycie, co dalej z kurnikami jego jest.
Chodźcie dalej. Tak, tak. Jakie mają gniazda? Kury nawet mogę przynieść, kury. To najlepsza kura jaka jest, to jest kura karma.
Idziemy dalej, Szanowni Państwo, jak widzicie, strumyk. Strumyk, szum strumyka uspokaja kury.
Tak.
Czyli te kury po prostu chodzą, piją sobie wodę bezpośrednio ze strumyka.
Tak.
Pokażemy tutaj, o, proszę, kamieniami wszystko wyłożone, ładnie płynie. Tam są stanowiska dla kur, ochronione siatkami. Dlaczego? Ponieważ jastrzębie, tak, jastrzębie różnego rodzaju kuny, nie kuny wychwytują i tak, wydziobią trawę, przestawiasz dalej.
Przed jaszczębiem.
Grzesiu.
Tak.
Ale powiedz mi, w jaki sposób szum rzeki uspokaja kury?
Nie no, specjalnie robiłem tak w warunkach naturalnych, to było zrobione dla indyka, żeby mogły napić się czystej wody, żywej, bo ona jest natlenowana przez to, że leci.
Aha. A no właśnie, to jest ważne.
To jest
Żywa woda musi być natleniona, nie może być martwa woda.
żywa woda, ona... Nie, ona jest ruchła, więc cały czas to jest tak, jakbyśmy ją...
Mhm.
To jest strukturyzowana woda.
Aha.
Ona jest przez ruch, przez kamyczki, tak jak pstrąg ma w takim. I ona uspokaja się, dla mnie też to pocieszam.
Aha, aha.
Przychodzę, jajka zbieram w takim właśnie scenerii, gdzie tak kurki sobie żyją i tak woda płynie.
Ale tu masz korkowiec, zauważyłem.
Też korkowiec amurski jest wszędzie posadzony jest.
Do czego ten korkowiec?
Korkowiec jest przy boleriozie, przy bartoneli, wielu chorobach, nie leczy się.
Czyli choroby leczy?
Tak, tak, super działa.
Boleriozę, co jeszcze?
Boleriozę, no wiele spraw jelitowych spraw, Zobaczyć, a Różański pisze, ogromny artykuł jest o tym na Różańskim menu. Co robi drzewo korkowca murskiego. I również katalpa, która kwitnie teraz, no.
No rozumiem, ale wiesz co, pierwszy raz widzę dziwaka, który buduje willę dla kur.
Tak.
Człowieku, no chałupki takie budujesz, że niektórzy mieszkają, nie mieszkają, a ty budujesz takie chatki dla tych kur, chodź.
Tak, tak. Tak. O, płaczące pendule, tu mam ten morwa biała, nie?
A to znam, to znam. No tak, morwa biała, no. Szanowni Państwo, no takie chatki, gniazda różnego rodzaju.
I takie gniazda porobione.
No te kury się czują lepiej jak niektórzy w mieszkaniach.
No, to wygląda, no, to bezpiecznie
O. Widzisz, proszę bardzo.
już się tu nauczyłem, widzisz? Zasłoić się nauczyli, nie?
Tak wygląda właśnie kurnik w wykonaniu Grzegorza.
No.
Szanowni Państwo, tutaj makaron, gniazda są takie, kury sobie chodzą po wybiegu, noszą jajka tam, gdzie chcą, o której godzinie chcą i nikt im w tym nie przeszkadza.
I tu są gniazda. Tak.
No, zbieracie jajka chyba często.
Tak, wieczorem zbieramy, Agata już pozbierała.
No, zbieracie, o, są tam jajka, dalej widzę. Szanowni Państwo, no jest to fenomen, jeżeli chodzi o tą twoją, Grzesiu, fermę kur.
No.
Tutaj mają kury rzeczywiście wolność i ta muzyka cały dzień taki gra.
Tak. Cały czas gra. One się uspokajają, nie dziubią się. Jakby im przeszkadzała muzyka, to by koło tej nie. Ja ją załączam, to one wszystkie przychodzą koło muzyki, bo one lubią tą muzykę.
Aha. Czyli, no to Beethovena im też puszczasz?
Też, Beethoven puszczamy. Ja pokazałem tam, był Janusz Zagórski, jak przy Beethovenie cały czas. Co trzeci dzień mają Beethovena, żeby nie było monotonii.
Aha, czy żeby nie było monotonii, zmieniasz płytę.
Tak, zmieniam cały czas, żeby na wesoło coś miały, no.
No, rany boskie, szanowni Państwo, no słyszałem jak krowy, wiesz, przy muzyce, lepiej się doją.
Tak.
O, proszę, piękna muzyka, można tańczyć z kobietą w przytulaniu się nawet.
Tak. No.
Szanowni Państwo, no moglibyśmy, tak, o, tutaj są takie budki, zobaczcie, i tutaj wchodzą i noszą jajka kury w takich domkach.
Taką budę mamy, w tym niosą jajka też, nie gniazdo. No i tam se idą, niosą jajka, nie? Mhm.
No to rzeczywiście intymna sprawa jest. No, ta kura czuje się tak, jakby była rzeczywiście w raju.
No.
Zanim ją do garka nie włożymy. A w ogóle wkładasz do garka kury?
No, no. Nie, ja jestem wegetarianem, to nie jem w ogóle żadnych. U mnie kura dożywa dożywocie ma, nie?
Aha.
Tu mam te kurki, które to mają 7 lat, nie?
Dożywocie mają. Mhm.
7 lat, 5 lat.
I jeszcze noszą?
Nie, cały czas, co drugi, co trzeci dzień, nie niosą już codziennie.
Ale wiesz, z reguły kura na takiej zwykłej fermie czy w kurniku to pociągnie 2 lata i już ją wymieniają.
Ale już ci powiem, dlaczego wymieniałem. Kura na fermie ma 75 tygodni, dokładnie, wszystkie na całym świecie fermy.
No.
Dlatego, że spada drożność na 70%, patrz, 70%, już dla nich to już nie jest ekonomia, bo praca kosztuje, pasza kosztuje i już nie ma wydajności.
Wolniej. No. A.
Ona musi mieć wydajność 90, żeby się im to opłacało.
Mhm.
Jeśli kura już nosi 70, sprzedają te kury po 2 złote do ubojni, wszystko idą. To są kury gołe, łyse, bez żadnego pióra, bo nie miały białka zwierzęcego.
Mhm.
Tak dzieje. A u mnie kura żyje 7 lat i cały czas jest na gnoju, cały czas nie jest
Czyli te robaki, które są w tym gnoju, taka dżdżownica typowa, ona jest wyciągana z tego obornika, wygrzebuje.
Tak. Tak. I one sobie wygrzebują, jedzą. I bakterie, które one potrzebują, to jest, fermentuje tutaj cały czas, jest K2 w gnoju. Nie potrzeba żadnych szczepionek, nie potrzeba nic, i kura żyje.
Mhm.
A na fermie nic, nie kurują.
I nie chorują ci w ogóle kury?
Czasami się zdarzy, padnie, to padnie kura, tak jak i człowiek.
No.
Ale one są cały czas 2 miesiące leje, cały czas są na deszczu. Nigdzie nigdy nie zachorowały. Te kury tak sobie żyją. 7 lat mam kury, zobacz jaka jakość jest kogut, nie?
No. No piękne to człowieku, no taki kogut, to mało kto ma w domu koguta.
No. No. No.
No ale tutaj masz, Grzesiu, więcej tych kur jak 50, bo ponoć 50 wolno hodować. A u ciebie?
Nie, no jako rolnikowi, jeśli mam pomieszczenia takie mam, ja tak cały czas mam 200 kurek wolnorolnikowi, ja mam 7 hektarów, no to jak, no normalnie.
Aha, 200 kurek. To ty możesz kurki tego hodować.
Tak, tak.
Co masz jeszcze takiego nowego, co moglibyśmy zobaczyć? Takiego, wiesz, bo słyszałem coś o bykach.
Też mam, pokażemy, pojedziemy.
No dobrze, szanowni państwo, drugi odcinek kończymy. Idziemy z Grzesiem dalej.
Tak jest.